<clears throat> Siema, pokażę Ci coś odjechanego na bębnach. Zobacz, to jest kombinacja prawa, lewa stopa. To jest prawa, to jest lewa, a to jest stopa. I kombinacja to jest prawa, lewa stopa, lewa, prawa stopa. No i na werblu brzmi to cały czas tak samo, jakby nie słychać różnicy między tym, że jest to od prawej, a potem od lewej. Ale teraz robimy tak, prawą rękę dajesz tutaj na floor tom, a lewą rękę dajesz na hi-hat. Prawa, lewa stopa, ale to lewa, prawa robisz crossover, to się nazywa. Taką przecinkę, że lewa ręka idzie pod prawą ręką. Rozumiesz? Tak. Nie tak, tylko tak, na razie. I zobacz, i to powtarzasz. Mamy prawa, lewa stopa. Teraz lewa, prawa stopa. I kolejny obrót jest taki, że lewa idzie nad prawą ręką. Czyli najpierw szła pod, a potem idzie nad, nie? I mamy lewa, prawa stopa. No, jest takie la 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 la, ale wygląda to fajnie w tempie, nie? Taki show off, wiesz, o co chodzi, musi być trochę tego, lubisz to. To jest fajne i to można wpleść w jakąś solówkę po prostu na bębnach. Niekoniecznie w piosence, ponieważ raczej wszyscy pomyślą, że tak zwane puknie się jeszcze w czoło, nie? Zagraj to na swój sposób i oznacz mnie na którymś z portali społecznościowych, żebym to zobaczył. I po więcej tego typu rzeczy obserwuj mój profil.